Witam bardzo serdecznie. To jest kolejny odcinek BezCelibatu, tym razem numer 48. Ja nazywam się Sławek Zawadzki, a po mojej lewej stronie jest...
Filip Kegel, cześć.
Cześć.
Robert Miksa, hej.
No właśnie, jak zwykle Robert Miksa. To jest kolejny odcinek w tym składzie. A dzisiaj chcemy porozmawiać o wizerunkach, wizerunkach Boga, Chrystusa, osób duchowych. Filip, o co chodzi z drugim przykazaniem? I co w ogóle jest drugim przykazaniem?
No, drugie przykazanie, tak, to zależy kogo spytać, co jest drugim przykazaniem. <laughs> Problem jest taki, że kiedy zostały te przykazania przekazane, w Księdze Wyjścia na przykład, no to nie mają numerków.
Mojżesz nie ponumerował.
Mojżesz nie ponumerował, a przynajmniej się te numerki nie zachowały. Natomiast jest tak, że jest dość spory fragment dekalogu, który tradycyjnie na przykład w Polsce jest łączony z pierwszym przykazaniem, w praktyce właściwie zapominany.
Tak.
Natomiast my jako protestanci go wyróżniamy jako drugie przykazanie i on dotyczy zakazu czynienia właśnie wizerunków. No właśnie, i tutaj już się pojawia kontrowersja, no bo przecież wizerunki, święte obrazy, czy ikony, czy nawet też i rzeźby są no dość istotną częścią religijności, na przykład polskiej.
A dzisiaj zdjęcia.
Albo zdjęcia, albo seriale.
No właśnie, zaraz o tym porozmawiamy, ale teraz może przytoczę brzmienie tego przykazania. Nie uczynisz sobie obrazu rytego, ani żadnej podobizny tego, co jest na niebie w górze i co na ziemi nisko, ani z tych rzeczy, które są w wodach pod ziemią. Filip, dlaczego w ogóle są wymienione te trzy poziomy?
No to jest, tak, to jest odniesienie do tego, w jaki sposób starożytni Hebrajczycy myśleli o kosmosie, to znaczy myśleli o nim jako o takim uporządkowanym systemie składającym się jakby z trzech poziomów, tak?
To jest ciekawe.
Więc jest ten poziom, na którym my żyjemy jako ludzie, to jest ziemia, jest poziom ten wyższy od nas, czyli niebo, czy to w tym sensie materialnym jakiegoś sklepienia z gwiazdami i tak dalej, czy w sensie mieszkania Boga. No i jest ta sfera podziemna, tak? Łączona z jakimiś takimi, z jakąś głębią oceaniczną, podziemną, ale też ze światem zmarłych. Więc kiedy Bóg mówi nie czyń sobie podobizny rzeczy, które są tu, ani tu, ani tu, to mówi po prostu niczego, co jest w całym wszechświecie, najogólniej.
Okej. Dlaczego kilka rozdziałów później czytamy inne przykazanie? Właściwie nie wiem, czy to jest dobre określenie, przykazanie. Mojżesz dostaje instrukcję tego, jak zbudować namiot przymierza i tam w środku ma być Arka Przymierza i na tej arce mają stać dwa anioły.
Tak.
Czy to nie gryzie się ze sobą?
No właśnie, tutaj trzeba się uważnie wczytać. Po pierwsze, czego to przykazanie dotyczyło, a po drugie, jakiemu celowi służyły te postacie, konkretnie cherubów na arce.
To przykazanie, jeśli byśmy je przeczytali w całości, to tuż właśnie po tym zakazie Bóg mówi, nie będziesz im się kłaniać i nie będziesz im służyć.
Mhm.
Więc chodzi nie o wizerunki jakiekolwiek, ale chodzi konkretnie o wykonywanie wizerunków w celach, no byśmy powiedzieli kultowych, tak? To znaczy nie mamy sobie, czy no Żydzi nie mieli sobie czynić żadnych obrazów, rzeźb, którym by oddawali cześć religijną. Natomiast kiedy potem zostają uczynione te cheruby, no to one mają znaczenie symboliczne w przybytku, wskazują na to, że tam mieszka Boża chwała, ponieważ są wizerunki niebiańskich istot, a więc sam Bóg tam przebywa. Natomiast nikt z Izraelitów, no nie mamy przynajmniej żadnej informacji o tym, nie oddawał im czci. Nie padał przed tymi cherubami na twarz, nie modlił się do nich, nic
Okej.
No bo kluczową postacią był sam Bóg, którego wizerunku nie było, nie?
z tych rzeczy. Tak, i to jest bardzo istotne.
A te cheruby tylko otaczały gdzieś tam obecność Bożą, nie?
Robert, jak to jest z wizerunkiem Chrystusa? I pozwól, że jeszcze rozwinę swoją myśl. Ja byłem wychowany już w tradycji baptystycznej i to właściwie, ponieważ całe moje otoczenie w rodzinie nie było baptystyczne, tylko było katolickie, więc miałem jakby takie doświadczenie na zasadzie polaryzacji, tak to nazwijmy. Widziałem, że w kościele katolickim jest bardzo dużo obrazów, rzeźb, ikon, a z kolei w kościele baptystów nie ma niczego z tych rzeczy, jest krzyż. I wręcz w mojej głowie urosło takie przekonanie, że każdy wizerunek Chrystusa chodzącego po ziemi tak naprawdę jest złamaniem tego drugiego przykazania. I miałem wielki problem, kiedy przeglądałem Nowy Testament, taki, który dostałem na szkółce niedzielnej z obrazkami i tam od czasu do czasu się pojawiał Jezus.
Mhm. Straszne. <laughs>
To jak to jest z tym wizerunkiem Chrystusa? Czy może on być na przykład w postaci rzeźby stać gdzieś u nas w domu albo w sali nabożeństw? Czy to już jest przekroczenie pewnej granicy, której nie powinniśmy przekraczać?
No myślę, że protestanci chcą tutaj chyba też się troszkę wyróżnić od Kościoła katolickiego, w którym tych obrazów tam jest dosyć, dosyć sporo. No usprawiedliwiają to właśnie tym drugim przykazaniem. Ciekawe, bo ja też wychowałem się w protestanckim kościele i też nigdy nie było żadnych wizerunków. I myślę sobie, że dzisiaj, gdyby ktoś powiedział, dobrze, powiesimy obraz Pana Jezusa, jego mamy, taty, w sensie tym takim formalnym, powiedzmy taty, czyli Józefa, ewentualnie jeszcze jakichś tam innych postaci, typu apostoł Paweł, apostoł Piotr, jeszcze paru może innych, to miałbym chyba taki wewnętrzny jakiś opór przed tym. U nas w miejscu, gdzie my się spotykamy, nie ma czegoś takiego. I myślę sobie, że to jest Dużo chyba zależy od takiego osobistego kontekstu, ale kiedy myślę o tej kwestii, to myślę sobie o kilku rzeczach. Pierwszy jest taki, naprawdę spotkałem ludzi, którzy modlą się do obrazów.
Mhm.
Nie? Pomimo tego, że no w Kościele katolickim i księża, i też nie księża mówią, że ale my się nie modlimy do obrazów, tylko obraz nas inspiruje do modlitwy do samego Boga czy do Chrystusa.
Tak.
Naprawdę widziałem ludzi, którzy modlą się do obrazu, nie?
Mhm.
I to zarówno w Częstochowie, <laughs> jak i w prywatnym domu, gdzie jakiś taki obraz był. Z drugiej strony myślę sobie też tak, gdyby zabronić totalnie wszelkich wizerunków, na przykład Pana Jezusa, który jest no jednak tym kulminacyjnym punktem objawienia, kulminacyjną postacią całej Biblii, to powiedziałbym tak, że obawiałbym się wtedy, że postać Chrystusa stanie się postacią po prostu nieznaną. I to rozmawiałem kiedyś z człowiekiem, który był w Czechach na misji i mówi, że słuchaj, spotkałem człowieka, który kiedy powiedziałem mu o Jezusie z Nazaretu, on powiedział, ale o kogo, kto to taki?
Tak.
I on naprawdę nie wiedział, kto to jest, nie? Czyli sytuacja jakby w jakimś dalekim, dalekim, daleko wschodnim, powiedzmy, kraju i ktoś kompletnie nie wie o Jezusie, nie? Czechy, które jednak no, należą do Europy, Ewangelia gdzieś tam się przelała przez te tereny, a teraz wyrasta pokolenie, które przynajmniej jakieś jednostki, nie wiem na ile jest to powszechne zjawisko, w ogóle o nim nie wiedzą. I myślę sobie, że to jest coś nowego, jakby żyjąc w postchrześcijańskim środowisku, postchrześcijańskiej Europie, no, zaczynają pojawiać się osoby, które nie wiedzą o nim nic.
Mhm.
Więc myślę sobie, że chyba lepiej jednak, jeżeli te postacie gdzieś będą się pojawiały, czy w postaci pomnika, rzeźby, czy obrazów jakichś, oczywiście nie jako przedmiot kultu, ale jako przypomnienie, że słuchajcie, naprawdę była taka postać historycznie i to jest coś, co powinniśmy brać pod uwagę, analizując historię Europy, kultury europejskiej.
Tak. No i teraz przychodzi taka refleksja, czy jest taka analogia, która się teraz w mojej głowie jawi, związana z imieniem Bożym, Jahwe. I Żydzi przez długi czas, jak dobrze wiemy, nie wymawiali tego imienia, a wręcz w pewnym momencie, jak kopiowali tekst Starego Testamentu, to pisali, nie przypisywali nawet tych czterech liter, tylko wpisywali co innego. I skutek tego był taki, że przestali używać imienia Bożego. I czy to nie jest tak, że właśnie my z powodu naszych przekonań związanych z wizerunkiem nie próbujemy doprowadzić do tego samego. No bo właśnie, czego manifestem jest figura Jezusa w Kościele?
Mhm.
Manifestem tego, że doszło do wcielenia, że wierzymy w tą bardzo ważną doktrynę i zobaczcie, że jak czytamy listy Jana na przykład, to widzimy, że już pod koniec pierwszego wieku to był wielki problem, że ludzie, niektórzy nie wierzyli w to, że Jezus był prawdziwym człowiekiem.
Tak. Mhm. Tak, tak, doketyzm. Nie?
Tak. To jest rzeczywiście ciekawa analogia z tym wymawianiem czy niewymawianiem imienia Bożego.
Tak.
I to jest tak, <laughs> nawiązując do poprzedniego odcinka, można powiedzieć, próba bycia świętszym od papieża.
<laughs>
W tym sensie, że rzeczywiście jedno z przykazań mówi, że nie będziesz używał imienia Bożego nadaremno.
Tak.
Nie będziemy dzisiaj wchodzić w to, co to oznacza, ale Żydzi no, jakąś taką radykalność poszli, że w ogóle tego imienia nie wolno wymawiać, podczas gdy ono było w Starym Testamencie używane na porządku dziennym. No i tak samo z tymi wizerunkami. Tutaj może też warto dodać, że to jest generalnie raczej taka kalwińska czy reformowana tendencja, powiedzmy, żeby unikać jakichkolwiek wizerunków Boga czy Chrystusa konkretnie, podczas gdy w kościołach luterańskich, no już nie mówiąc o anglikańskich, jak najbardziej obrazy się zdarzają, także w centrum.
Mhm. Tak.
No bo właśnie, wracając do tego punktu wyjścia naszego, to nie jest tak, że drugie przykazanie zabrania tworzenia wizerunków Boga. Nie. Drugie przykazanie zabrania tworzenia jakichkolwiek wizerunków, ale w celach kultowych. Nie?
Mhm.
No i teraz właśnie z jednej strony użycie takich obrazów w celach, nie wiem, dydaktycznych, czy żeby upamiętnić to, o czym pastor mówi, przede wszystkim fakt wcielenia, tak, że Chrystus rzeczywiście stał się człowiekiem, no, z dosłownym ciałem, ze wszystkim, co się z tym wiąże.
Mhm.
Okej, natomiast no, jeżeli by miała miejsce sytuacja, w której my w naszej kaplicy powiesimy na środku za kazalnicą obraz, no to nawet i w polskiej kulturze, jaki to komunikat wysyła, że trzeba wchodząc do tego kościoła ukłonić się temu obrazowi, przecież po to on tutaj jest.
No tak.
Nie? Więc kontekst kulturowy tutaj, myślę, jest ważny, że nie mamy nic przeciwko obrazom, natomiast mamy dużo przeciwko kultowi obrazów i umieszczenie
Tak.
Mhm.
obrazów w centralnym miejscu spotkań, w centralnym miejscu miejsca spotkań, no chyba by wysyłało niewłaściwy komunikat, nie?
Jasne, faktycznie zdarzyło mi się odwiedzić kilka katedr protestanckich. Oczywiście nie w Polsce, ale w Anglii albo na przykład w Norwegii, to już postprotestanckich, bo stały się już po prostu muzeum. I to, co zawsze mi się podoba, to to, że na froncie takich katedr mamy bardzo dużo różnych figur, ale mamy 12 apostołów, mamy różnych bohaterów biblijnych i przyjemnie jest na to popatrzeć.
Mhm.
Okej.
Ciekawe, ja myślę sobie, tak dorzucę jeszcze taki wątek związany właśnie z tym, że czasy, w których dzisiaj żyjemy, jakby są zupełnie inne niż te czasy, w których pojawia się to przykazanie, czy nawet trochę później. I chodzi mi o to, że o ile wtedy problem polegał na tym, że ludzie mieli tendencję do oddawania czci przedmiotom, powiedzmy jakimś tam wizerunkom, to dzisiaj mamy tendencję kulturową do wykasowywania z kultury naszej faktu tego, że był ktoś taki jak Chrystus.
Tak.
Jednym z takich elementów na przykład jest to, że dosyć powszechnie zaczynamy mówić i myślę, że są dwa powody ku temu, jeden techniczny, ale drugi też filozoficzny czy ideologiczny. Nie mówimy epoka po Chrystusie i przed Chrystusem, tylko mówimy nowa era i stara era. I oczywiście to można jakoś tam usprawiedliwić kwestiami historycznymi czy tam technicznymi jakimiś. Natomiast w ten sposób niektórzy, myślę przynajmniej, chcą wykasować imię Chrystusa nawet tutaj z tego kontekstu, ale to, co mi się podoba, na co ktoś zwrócił uwagę, to nie są w stanie wyeliminować tego powodu, dla którego dzielimy <clears throat> na epokę, nową epokę i starą epokę, czy nową erę, starą erę.
Tak.
No właśnie powodem jest wcielenie Chrystusa i to jest coś, o czym warto przypominać. Nie?
Tak. Co prawda nasz kalendarz obowiązuje w Europie i w Ameryce Północnej, Południowej, ale gdybyśmy pojechali do Azji, no to wiemy, że oni tam lata liczą trochę inaczej.
Tak. No Żydzi też, nie?
Ale liczą też po naszemu. Dobra. O ile pojawiają się wątpliwości związane z obrazami czy rzeźbami, o tyle, tak myślę, wśród polskich protestantów chyba nigdy nie było dyskusji na temat filmów o Jezusie. Czy były?
Bo chyba nie było też przypadków, żeby ktoś modlił się do filmu.
No właśnie, to jest ciekawe.
<laughs> Do obrazu, tak, a do filmu.
No, ale zdarzały się, czy to są pewnie jakieś takie środowiska bardzo mniejszościowe, ale ja się spotykałem z różnymi obiekcjami na temat filmów o Jezusie jakichkolwiek wśród protestantów, no bo właśnie, jeśli przyjmiemy takie rozumienie drugiego przykazania, cały czas do tego wracając, że nie wolno w ogóle przedstawiać Boga i Chrystusa, no to przecież również nie w filmie, tak? Zwłaszcza, że jakiś tutaj śmiertelny, grzeszny aktor miałby
Mhm.
Tak.
grać tego doskonałego Syna Bożego.
Ja chyba widziałem kiedyś, tak mi się wydaje, że widziałem, czy to była tylko zasada niezrealizowana, że postać Jezusa w jakimś filmie właśnie o Jezusie była zawsze tylko z tyłu filmowana. Nie było twarzy tego aktora, którego grał, nie? Więc tak próbowano no jakoś tak niefilmowo trochę podejść do tego.
To.
No, rozwiązać problem.
No bo nie było wizerunku. Tak, wizerunek nam się kojarzy jednak z twarzą, no nie?
Tak.
Że tak jest. No dobra, panowie, chciałem was zapytać o pewien serial, The Chosen. Nie ma polskiego tłumaczenia, tak? Ale normalnie byśmy to przetłumaczyli jako Wybrani. Tak, Wybrani.
Tak, wybrani.
Film, który no, odnosi sukcesy. No i chciałem cię, Filip, poprosić o to, żebyś powiedział, bo wiem, że jesteś entuzjastą tego serialu. Nie wiem, czy teraz nie powiedziałem czegoś za... Tak.
Tak, myślę, że można tak powiedzieć.
O czym opowiada ten serial?
No to jest serial o wybranych, czyli o uczniach Jezusa. To znaczy można powiedzieć, że o Jezusie samym w sobie, ale właśnie przede wszystkim z perspektywy jego uczniów. I to jest zjawisko o tyle ciekawe, że to jest pierwszy w historii, tak mi się wydaje, serial multisezonowy, powiedzmy tak z angielskiego, może nie do końca ładnie, o życiu Pana Jezusa, tak? Bo jeżeli już to bywały filmy po prostu, typu Pasja albo filmy na podstawie na przykład Ewangelii Jana. Nie słyszałem o serialu o Jezusie, być może takie seriale już powstawały.
Komiksy były, komiksy.
No tak.
No tak, oczywiście.
No.
Nieco inne medium, ale tak. Natomiast nie było serialu, który, no tak jak dzisiaj najczęściej są seriale tworzone, składające się z wielu sezonów, które by mógł w detalach opowiedzieć tę historię, tak?
Mhm.
I The Chosen jest właśnie takim serialem. Pierwszy sezon wyszedł w roku 2017. W tym momencie wychodzą kolejne odcinki sezonu trzeciego. Produkcja amerykańska, natomiast są tłumaczenia na bardzo wiele języków. W ogóle celem twórców jest to, żeby serial dotarł do co najmniej miliarda ludzi we wszystkich krajach świata, więc jest potężny projekt tłumaczeniowy. No i także w Polsce, zwłaszcza no w zeszłym roku ten serial zaczął zdobywać ogromną popularność, więc myślę, że jest o czym mówić.
Chciałem wam powiedzieć, że na Filmwebie, czyli najbardziej popularnej polskiej bazie filmowej, The Chosen ma bardzo wysoką cenę, 9,2.
Wow.
Co prawda nie ma 1000 ocen, jest prawie 1000, ale i tak uważam, że jest to naprawdę niezła cena i zastanawiam się, na ile wynika to z tego, że na pewno oceniają to osoby wierzące i chcą
Mhm. No, wysoko.
Mhm.
podbić trochę punktację, na ile jest to dobrze zrobiony serial.
Mhm.
Robert, ty widziałeś ten serial?
Ale on chyba dość popularny jest, zarówno w kręgach protestanckich, jak i katolickich. Ja obejrzałem jeden sezon, skończyliśmy teraz niedawno z żoną oglądać. Ostatnie odcinki obejrzeliśmy i bardzo mi się podobały. Bardzo mi się podoba, znaczy on nawet dla osób, które dosyć dobrze znają Biblię, jest intrygujący, ponieważ wiele wątków, które no tak przyzwyczajeni jesteśmy, że są rozrzucone po Ewangelii, scenarzysta, czy reżyser, czy nie wiem, kto tam stoi za tą ideą, niektóre z tych wątków łączy ze sobą.
Tak.
I to mi się strasznie podoba, bo to naprawdę daje do myślenia, a jednocześnie też to, co mnie gdzieś tam cieszy, no myślę akurat o Nikodemie, o Jezusie, o Marii Magdalenie, jak bardzo podkreślona jest boskość Jezusa i absolutna wyjątkowość, co sam Nikodem, który jest żydowskim nauczycielem, odkrywa w trakcie.
Mhm.
No nie opowiem, jak to, bo nie chcę nikomu, kto nie obejrzał tego, spalić tego, ale naprawdę jest bardzo fajnie zrobione i takich wątków jest więcej.
Nie spoilerować.
Tak, w kontekście tej boskości Jezusa myślę, że tutaj warto o czymś powiedzieć. <clears throat> To znaczy, to jest moje wrażenie. Ja też no, nie oglądałem tych filmów o Jezusie jakoś bardzo dużo. Natomiast moje wrażenie jest takie, że różne produkcje, które powstawały na temat życia Jezusa do tej pory, <laughs> wpadały w jeden z błędów chrystologicznych, byśmy tak to teologicznie określili, to znaczy albo nadmiernie podkreślały boskość Jezusa kosztem jego człowieczeństwa, albo odwrotnie.
Aha.
Więc z jednej strony mamy takie filmy jak właśnie tworzone na podstawie Ewangelii czy Jana, czy Łukasza, czy wydaje mi się, że też Pasja Mela Gibsona, mimo tego, że tam jest ukazane to okrucieństwo męki Chrystusa w taki no, naturalistyczny sposób wręcz, to jednak moje wrażenie jest takie, że te filmy, ilekroć były tworzone przez chrześcijan, to one ukazywały takiego Jezusa posągowego, takiego troszeczkę odrealnionego, który gdzieś tam zstępuje z wysokości, ze wzrokiem wpatrzonym w górę, ogłasza boską wolę, no potem cierpi, no bo cierpieć musiał, ale to tyle właściwie, jeżeli chodzi o jego człowieczeństwo.
Mhm.
Z drugiej strony no mamy takie produkcje jak Jesus Christ Superstar i inne tego rodzaju, które no, próbują dokonać jakiejś takiej reinterpretacji
Tak.
Mhm.
Ewangelii i pokazują Jezusa wątpiącego, zmagającego się z jakimiś takimi, no nie wiem, rozchwianiem emocjonalno-duchowym, gdzieś tam może szukającego swojego ojca po omacku. Tymczasem to, co widzimy w Ewangeliach, to jest coś innego i myślę, że piękniejszego niż obydwie te skrajności, nazwijmy to.
Mhm.
To znaczy Jezus, który jest prawdziwym Bogiem, nie ma tam miejsca na wątpliwość, nie ma tam miejsca na grzech, ale jest też prawdziwym człowiekiem.
Mhm.
Nie jest zjawą, nie jest kimś oderwanym od doczesności, ale jest zanurzony w tej doczesności. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że wydaje mi się, że ten serial The Chosen bardzo dobrze łapie obydwie te prawdy.
Okej.
Mhm.
To znaczy, że pozostaje wierny Ewangeliom, Jezus tam jest Synem Bożym i Bogiem samym, to jest zasugerowane w kilku miejscach, czasem w taki dość humorystyczny wręcz sposób.
Natomiast jest też człowiekiem i te elementy ludzkie są bardzo podkreślone, że Jezus wędruje, męczy się, musi sobie przygotowywać posiłki, kiedy jeszcze nie ma uczniów, wędruje sam, żartuje, bierze udział w weselu, tańczy, okazuje miłość swojej matce. Jest człowiekiem i Bogiem. I to nie jest albo albo.
No. Niektóre wątki to tak trzeba pewnie z przymrużeniem oka potraktować, ale myślę sobie, no, jeżeli ma się do tego taki zdrowy stosunek, to po prostu mamy do czynienia z filmem, nie? Więc to myślę, że tak trzeba było do tego podejść, ale spotkałem się z takimi zarzutami, że ten film jest, i ciekaw jestem, co ty powiesz na ten temat, że ten film to jest propagacja mormonizmu, no bo przecież nie wydawnictwo, jak się nazywa, wytwórnia filmowa, która go produkuje, należy do mormonów, więc są to elementy mormońskie w tym filmie?
Producenci. Ja obejrzałem dwa sezony póki co. Trzeci sezon dopiero zacząłem, więc nie mogę się o całości wypowiadać. A mówię też o tym dlatego, że jakiś czas temu była duża kontrowersja związana z tym, że w trzecim sezonie w którymś z odcinków Jezus rzekomo cytuje Księgę Mormona. Także jedno zdanie, które jest tak ogólne, że no to mogło być zupełnie przypadkowe, ale okej. Tak, jeszcze dodatkową tutaj kontrowersją jest to, że właśnie większość drugiego sezonu kręcono w Utah, więc w stanie zdominowanym przez Mormonów, na terenach należących do kościoła mormońskiego, właśnie tam rekonstrukcję Jerozolimy i tak dalej.
No tak, w stanie mormońskim.
No mi się nie wydaje, żeby to był serial, który ma tutaj jakąś ukrytą propagandę mormońską przekazać. Po prostu dlatego, że no, jego punktem wyjścia są Ewangelie. Tak samo jak to, że główny aktor grający Jezusa jest rzymskim katolikiem. To nie oznacza, że serial ma jakąś agendę katolicką ukrytą, tak?
Teraz protestanci powiedziałem, w życiu nie przyłożę ręki do oglądania.
No, <laughs> tak, tak.
Mormoni, katolicy, nie ma siły.
No reżyser jest chrześcijaninem ewangelikalnym i on tutaj ma najwięcej do powiedzenia i cały serial generalnie jest w takim, no powiedzmy, tonie ewangelikalnym zrobiony. Taka jest moja perspektywa.
Mhm.
Czy w kontekście tego mormonizmu wszystko tutaj się dzieje tak, jak powinno? No ja bym miał pewne wątpliwości, na przykład kiedy patrzę na to, jak otwarcie właśnie reżyser mówi o tym, że przecież Mormoni i my wierzymy w tego samego Jezusa i tak dalej. No teologicznie tutaj bym miał sporo zastrzeżeń do tego rodzaju stwierdzeń.
No, znaczy w takim znaczeniu, że Mormoni wierzą, że to właśnie ten Jezus po niebowzięciu później, chciałem powiedzieć, że wylądował, ale nie wiem, jak to powiedzieć, po prostu w Ameryce pojawił się w Ameryce.
Tak, w Ameryce, jasne. Bardziej chodzi o to, kim ten Jezus w ogóle jest w kontekście jego boskości, nie?
No tak, tak, oczywiście.
Bo oni to rozumieją inaczej.
Tak.
Natomiast to, żeby miał zastrzeżenia, czy to oznacza, że teraz ze wstrętem odrzucę ten serial, powiem nie, to w ogóle tutaj jakieś niebiblijne rzeczy? No nie, ludzie. <laughs> I myślę, że My jako chrześcijanie ewangelikalni musimy się też uczyć często po prostu mądrości i jakiejś takiej ostrożności w tym, że no super, że nam tak zależy na biblijności wszystkiego. Jasne, ja się podpisuję pod tym, ale to niekoniecznie musi polegać na tym, że jeżeli w czymś zobaczę jakąś najmniejszą niedoskonałość,
To wyrzucam całość,
No tak.
to wyrzucam do kosza.
nie? Tak. Dziecko z kąpielą wylewam.
No dokładnie. No nie, mogę coś przyjmować krytycznie, biorąc to, co dobre, a jest tam dużo dobra, a pozostając krytycznym wobec rzeczy, które mogłyby być lepsze.
Gdzie mogę obejrzeć ten serial w tej chwili? Na jakiej platformie? Dla tych, którzy chcieliby obejrzeć pierwszy odcinek.
No właśnie, bo on nie jest puszczony w telewizji ani w kinach. Teraz był chyba.
I w telewizji również. Tak.
Tak, ale to dopiero teraz na tych święta, nie?
Na TVP1, tak, jakoś niedawno pierwszy sezon, no co prawda to była pora taka wczesna mocno, dla mnie przynajmniej byłaby. Można serial obejrzeć na oficjalnej platformie VidAngel, tam jest z polskimi napisami też, tylko trzeba sobie to włączyć. Można ściągnąć aplikację na urządzenia mobilne The Chosen, ale też teraz jest serial dostępny na Netflixie.
No właśnie.
To myślę, że wiele osób może zainteresować, na platformie CDA, z której też wiele osób korzysta, szukając filmów.
Okej.
Więc jest w bardzo wielu miejscach, tak.
Masz ulubioną postać?
No Pan Jezus oczywiście.
Ach, no to dobra, to poza Panem Jezusem.
A, trudne pytanie.
Pytam Filipa, bo Sławek jeszcze nie oglądał.
Mhm.
Tak, tak.
Mhm. Wszystkie postaci są przedstawione fajnie. Może Rzymianin Quintus jest troszeczkę przerysowany jako postać negatywna. Ale uczniowie Jezusa, generalnie bym powiedział, są zrobieni też tak bardzo ludzko.
Aha.
No i oczywiście, jeżeli mówimy o uczniach Jezusa, no to tutaj już nie ma tego wątku bezgrzeszności, tak, co jeżeli chodzi o
Mhm.
Aha.
samego Pana Jezusa. Więc jest ukazane to, że oni no nie do końca łapią od początku, o co w tym wszystkim chodzi.
Tak. Tak jak w Ewangelii.
Tak jak w Ewangeliach i przez to też się możemy z nimi bardziej utożsamić. Więc to mi się podoba.
Mi się podoba Mateusz. Mateusz, który jest zabawny jest.
Mateusz, który jest, tak, w spektrum autyzmu, trzeba odpowiedzieć.
On robi wrażenie takiej, tak, jest takim autystykiem, który tam się pojawia i ciągle coś notuje i potem takie żarty chodzą wśród tam, powiedzmy, na przykład studentów w naszym seminarium. Dlaczego Ewangelia Mateusza jest najdłuższa albo jest taka długa? No bo Mateusz wszystko notował skrupulatnie.
Panowie, sprawdziłem na IMDb, to jest amerykańska baza filmowa, jaka jest ocena?
Aha.
Jest 9,3, czy jeszcze wyższa niż...
O, jeszcze więcej.
I to generalnie oznacza, że ten serial musi być po prostu dobrze zrobiony.
Ciekawe. Tak, on jest zrobiony dobrze, no.
Bo mówię o tym, bo kiedyś w ramach ruchu Nowego Życia chodziło się z filmem Jezus od mieszkania do mieszkania.
Tak, w oparciu o Ewangelię Łukasza, no.
I muszę powiedzieć, że obejrzałem ten film, to było jeszcze kaseta VHS.
I po prostu wiem, że są ludzie, którzy się nawrócili przez ten film i to naprawdę oznacza, że <laughs> Pan Bóg potrafi wykorzystać każde medium, ale ten film się wydał po prostu słaby.
Mhm. Tak. Tak, filmowo jest słabe.
Tak. A tutaj okazuje się, że chrześcijanie zrobili coś dobrego. Na koniec chciałem się was zapytać o inne filmy, już tak po prostu podsumowując, które kojarzycie albo które oglądaliście, jeżeli chodzi o film o Jezusie właśnie.
Ojejku, chciałem powiedzieć Gladiator. Myślałem, że zapytasz o w ogóle, <laughs> ale nie, <clears throat> w Gladiatorze Pana Jezusa nie ma.
Pasja to jest taki film, który...
Tak, ale to jest film, który obejrzysz raz i masz dosyć.
Tak.
Już do końca życia chyba. Ja kiedyś myślałem, obejrzę go kiedyś, ale w ogóle nie mam takiej ochoty. Raz zobaczyłem i wystarczy mi.
Ja generalnie nie jestem wielkim fanem tak zwanego kina chrześcijańskiego. I to też myślę jest argumentem za tym, żeby się zainteresować The Chosen, skoro mi się jednak bardzo spodobał. Ale taki film z ostatnich lat, który jakoś tam mi wpadł w oko, to jest film Sprawa Chrystusa na podstawie książki, gdzie no, napisanej przez dziennikarza,
Mhm. List Robel.
List Robert.
który prowadzi pewnego rodzaju dochodzenie, żeby odkryć, czy to całe chrześcijaństwo ma sens i dochodzi do wniosku, że kurczę, tak.
Że ma, no.
I film jest fajnie zrobiony, jest dobrze zrobiony. Co prawda tam potem były zarzuty już do samej książki o obiektywność autora i tak dalej w przeprowadzaniu wywiadów z ekspertami.
Ciekawe, nie widziałem.
Odkładając to na bok, na tle innych filmów, których może nie będę wymieniał, różnych chrześcijańskich z ostatnich lat, to ten myślę, że jest dobrze też zrobiony. Więc to bym polecił.
Super. Panowie, dziękuję. Już wykorzystaliśmy czas tego odcinka. A was wszystkich, którzy nas oglądacie, bardzo prosimy o to, żebyście komentowali, udostępniali, dawali łapkę w górę, bo bez tego nie damy rady, żeby docierać do większej rzeszy odbiorców. Robert, dzięki, Filip, dzięki.
Dzięki.
Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym odcinku.